Będziemy oceniać nowy hotel w Livetopii. Ostatnio w ogóle nie było nowych odcinków z Livetopii. Znaczy ogólnie nie było y, z Robloxa nic. Po prostu mi się, nie wiem, nie chciało mi się. Y, ale teraz tak postanowiłam, że sobie nagram, bo jeszcze nie oglądałam tego hotelu. Y, nawet nie wiedziałam, jak wygląda, nawet nie wiem, gdzie jest położony. Nie wiem, czy na Wyspie Marzeń, czy gdzie. Zaraz sobie zobaczymy, y, czy, czy on ma ładne pokoje i w ogóle. O, tu w ogóle chyba Lila. Napiszemy jej, czy to jest Lila. L I L A. Lila. Yy, napiszę Lila. Hej. Napiszemy hej. Lila, L I L A. Hej, Lila. Lila albo mnie ignoruje, albo nie widzi. Chyba mnie ignoruje, nie wiem. Ale to jest na pewno Lila. Tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Czy to Lila, czy nie. Czy to Lila, czy nie? Je. Y, co się stało? Gdzie jestem? Gdzie jestem? Gdzie jestem? Gdzie ja jestem? Mam pytanie. Y, okej. Okay. L, I, L, A. Pytajnik. Mamy pytajnik. Y, y, tak, to jest Lila, bo mamy la la la. Lecimy helikopterem na Wyspę Marzeń. Y, Lila nie odpisuje, o, ja nagrywam odcinek. Jak ona może tak? Jak ona tak może? Ale bardzo fajnie. <gasps> Gdzie my jesteśmy? Yy, yy. Czekajcie, stop, stop, stop. Niech mi się załaduje, bo dokładnie nie widzę jeszcze. Chcę sobie zobaczyć. Stop. Yy, Okej, tutaj mamy te tutaj miejsce. I tutaj chcę zobaczyć sobie atrakcje. I tutaj e, na razie nie widzę, bo jeszcze się... E, tutaj mamy chyba mapę, czy nie? Tutaj mamy... E, dobra, sobie obejrzymy po prostu, bo nie chce mi się patrzeć. Pewnie będą dwie części, bo jak widzę, to ten hotel jest e, ogromny. Nie da się tutaj mapy, czyli nie da się pewnie go znaleźć. Nie widać też tutaj do końca tak morza, e, czyli pewnie jeżeli się by pływało, to się go nie znajdzie. Tutaj mamy jakieś spinaczki. Tam chyba mamy basen. Zaraz sobie zobaczymy. Tutaj mamy leżaki. Zaraz pójdziemy sobie na dół, bo ominęłam dół. Yy, naprawdę bardzo fajnie się to prezentuje. Mega fajnie. Yy, Ale ładnie. Tutaj mamy basen. Yy, tutaj, dobra, to na, tam później wrócimy. Tutaj bardzo ładnie. Bufet. Aha, trzeba mieć jakiegoś Game Passa. Yy, czy jak to się tam mówiło? Yy, idziemy do góry. Sprawdzić sobie jeszcze górę. Ale później musimy sobie wrócić tam na sam początek, na dół. Yy, tam, gdzie były te schody. Yy, tutaj mamy okej. Okej. Dobra, to teraz. Ale ten basen naprawdę bardzo fajnie wygląda. Zobaczcie, jak fajnie. Mm, mega. I idę teraz. Ale ten y, tutaj w ogóle jest tak. Ale da się wyskoczyć w ogóle poza ten statek? Da się? Nie da się. Czyli to jest jakieś oszukane w ogóle. Yy, Okej. Oszukaństwo. Ale gdy naciskam na hotel, to ciekawe, gdzie się pojawia. Zaraz zobaczymy, bo ja jeszcze w ogóle go tak mocno nie sprawdzałam.